Cześć. Zaczynam kolejny tydzień prac. Po ostatnim ułożeniu ścianek działowych mogę kontynuować, tak jak już wspomniałem, z tym dużym słupem. I wczoraj stwierdziłem, tak siedząc w domu, nudząc się, a przyjadę, pokręcę sobie trochę, może skończę, może nie. I wczoraj zrobiłem całe to zbrojenie tego dużego słupa. Tak więc dziś mogę zająć się jego szalowaniem. W weekend, dokładnie w sobotę, dokupiłem sobie dwie takie płyty O S B, które ułatwią mi zaszalowanie tego, ale tak jak widać, nie są na tyle szerokie, żeby złapać cały ten słup. Więc będę je skracał z wysokości na jakieś tam siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt centymetrów, żeby zaszły tutaj na tą ściankę. Mają też piórowpust, więc ułatwi mi ich łączenie. Dodam do tego jeszcze jakieś spłonki, przewiercę otwory, napręty gwintowane i tak jak to robiłem wcześniej. Myślę, że to jest dobry, dobry plan. E, idzie mi z tym coraz lepiej, coraz szybciej, więc gdybym zaszalował to dziś do jutra, to środa, może w dobrych powiewach, może nawet jutro udałoby mi się to wylać i wtedy już kontynuacja tutaj tych podciągów nadproży i cały czas do przodu. Odpowiem na pytanie od pani Aleksandry, mojej starej znajomej z Anglii. Jaki mam plan na choinkę za oknem? W zasadzie są tam trzy i nie mam na razie żadnego planu. Te choinki tu zostają do momentu, aż się prawdopodobnie wprowadzą. Nie przeszkadzają one mi w niczym, a w zasadzie pomagają, bo dzięki nim aż tak bardzo tu w środku nie wieje, kiedy już wieje. Kiedy murowałem tutaj te ściany, to dały, dawały mi dużo cienia, więc ułatwiały mi pracę. Poza tym mogę pod nimi schować auto. Nie przeszkadzają mi w niczym, dopóki jak zaczną, to wtedy będę myślał, co z nimi dalej. Nie ma sensu wycinać czegoś, co potem rośnie wiele, wiele lat, a to rośnie już naprawdę z kilkanaście na pewno. Jak sprawdzaliśmy to na Google'ach, na mapach, to mapy z dwa tysiące dwunastego roku, te choinki już tu są. Zostają na miejscu. A ja teraz przygarniam sprzęty i zaczynam szalunki.
Hej. Żeby to miało wszystko ręce i nogi, to tak jak wcześniej, taką gotową deseczkę na dwadzieścia cztery przymocuję sobie tu na koniec. Do tego przyjdą blaty i na górę tu przykręcę ten blat. Żeby koniec tego słupa był na równo z tamtym, to złapałem tam wymiar od ściany do końca słupa, to jest trzysta dziewięćdziesiąt cztery, więc teraz sobie muszę zaznaczyć z tej i z tej i potem od tej ściany złapać trzysta trzydzieści jeden lub i trzysta pięćdziesiąt pięć i zobaczyć, jak to wychodzi. Nawet zgadza się z licem ściany.
Przygotowałem sobie już brakujące blaty, więc cztery kolejne. Jeden z jednej, drugi z drugiej. E, połączę je tak jak wcześniej robiłem je na e, ten pręt trzy milimetry. Najpierw muszę je przykręcić i jak do tej wysokości wyleję słup, to mi wystarczy. Potem już resztę wyleję z podciągami.
Gotowe.
Pogoda dzisiaj taka średniawa na e, jakąkolwiek pracę, ale jest wyśmienita, aby kręcić beton. E, poszalowałem to wczoraj wszystko, zabezpieczyłem na tyle, ile byłem w stanie. Myślę, że to w zupełności wytrzyma. A czy wytrzyma, to się okaże. E, przykręciłem już kulasy, jedne, drugie, potem je sobie wyprostuję. Buława już jest wsadzona w środek szalunku. Pierwsza betoniarka prawie zamieszana. Przyniosłem sobie pięć worków betonu, e, przepraszam, cementu. I mam nadzieję, że nie będę musiał robić więcej niż pięć betoniarek w środę po południu po pracy. No a zobaczymy. Jest to największy trzpień tego domu. E, siedemdziesiąt centymetrów na dwadzieścia cztery, więc trochę tego betonu tutaj pójdzie dzisiaj. Ale nie odpuszczam. Jadę dalej, wylewam to dzisiaj do dzieła.
Uff. Trochę przedobrzyłem z wodą na ostatniej połowie betoniarki, ale przyzwyczajony, że leję od razu dziesięciolitrowe wiadro, a robiłem tylko pół. To trochę było za dużo. Trudno. Brak słów. Zmęczenie jest, ale największy trzpień wylany i się nie rozleciał. Jak na razie. Sprzątam. Elegancko. Uff. A, nie dotykam, bo się rozleci. Tyle co zdążyłem pomyć wszystko i się zebrać i zaczęło padać. Folia na górę, kilka desek. Minęły dwadzieścia cztery godziny. No może nie do końca, może trzy mniej. Czas zobaczyć, jak ten beton dzisiaj tutaj stygnie. Nie za prędko, bo jest chłodno, ale wygląda na to, że jest wszystko ok.
Szalunek wytrzymał. Wczoraj już było dość ciemno, więc nie przyglądałem się aż tak dokładnie, ale z tego, co tutaj widzę, to wszystko stoi na swoim miejscu. Nic się nie wybrzuszyło, nic nie puściło, więc mam nadzieję, że za kilka dni, jak ściągnę te szalunki, to wszystko udało mi się e, zawibrować porządnie. Hmm. Jak to zwykle w tych momentach, dziękuję za oglądanie. To wszystko w tym tygodniu, ale nie. W tym tygodniu jest jeszcze kilka rzeczy, które chciałbym zacząć robić, bo nie ma co marnować czasu. E, zostały z tej strony w zasadzie do zrobienia tak: tu podciąg nad tą ścianką, podciąg stąd do tego słupa i jeszcze podciąg z tego dużego słupa do tego małego, nadproże tamtego okna i nadproże tego dużego okna. Więc niby dużo, ale już tak niewiele, żeby zamknąć tą stronę. Także dziś y, rozkładam sobie sprzęty z tamtej strony i zacznę z tamtej strony robić szalunki. No i zobaczymy. Myślę, że czwartek, piątek, sobota to takie dni na zrobienie szalunków i potem pozbroić to wszystko. I gdzieś w przyszłym tygodniu, może nawet zostawię sobie to na weekend. Jeszcze nie, nie mam dokładnie planu, ale na pewno zaczynam od szalunków. Tak więc e, biorę wkrętarkę, jakieś kołki i tak dalej i zaczniemy rozkminiać szalowanie tamtego podciągu. Także nie kończymy jeszcze w tym tygodniu.
No i nie da popracować ta pogoda w tym tygodniu. Niestety znów zaczęło padać. Zimno, nieprzyjemnie, ale stemple tutaj tego blatu w sypialni na podciąg są gotowe. Mam złapany poziom. Myślałem, że uda mi się zrobić też tu to nadproże tamtego okna i tego dużego tutaj, no ale późno dziś skończyłem.
I nie chce mi się już, wystarczy w tym tygodniu. Może jeżeli jutro przestanie padać, to przyjadę, będę to kontynuować, bo w zasadzie nadproże nad te okno tutaj w sypialni mam w kuchni, więc to wystarczy, że rozbiorę, przełożę tu te na dwa i pół metra. Też już mam tutaj gotowe z bramy Mazur. I jak to już zrobię, to wtedy docinam pręty, strzemiona i kręcę zbrojenie i gdzieś tam w niedalekiej przyszłości powylewam jakieś betoniarki, a tymczasem zbieram się do domu. Także trzymajcie się, dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!